Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia, biogabinet.eu. Kochaj bliźniego swego jak siebie samego, czyli kilka zdań na temat pokochania siebie, gdzie w finale powiem dwa, trzy zdania, jak spowodować pokochanie siebie, a po drodze dotkniemy takiego mechanizmu, który funkcjonuje w świecie, czyli połączenie materii, energii, informacji skompilowanej w wiedzy, z której to rodzi się mądrość. Natura dała nam wszystko, abyśmy zdrowi byli. Dała nam możliwość bycia w stanie miłości do siebie, pokochania siebie, szacunku do siebie. Jesteśmy materialni, zawieramy w sobie energię, informacje, wiedzę, z której powinna, może, a wręcz powinna wynikać mądrość, między innymi bycia zdrowym, dążenia do zdrowia, mądrość pokochania siebie, mądrość bycia szczęśliwym, mądrość radości życia. Bowiem człowiek to nie jest tylko chodzący przewód pokarmowy. Natura dała nam las. Las, który uzdrawia, leczy, jest rezerwuarem wody, który absorbuje dwutlenek węgla niezbędny do funkcjonowania tej planety. W zamian wydziela tlen, którym razem z powietrzem my ludzie oddychamy. Ludzie, zwierzęta. Las, który ma odpowiednią dla ludzi jonizację. Las, który jest materią, energią, informacją, wiedzą, swoistą mądrością. Drzewa w lesie komunikują z sobą, przesyłają sobie informacje. Las kieruje się współpracą, współistnieniem. Las chroni zwierzęta, jest zasobnikiem dla innych roślin. Jest nam niezbędny. Las to nie tylko materiał na meble czy opał. Natura dała nam rośliny, z czego bardzo wiele dla nas to są lecznicze, są ziołami. Wszystkie rośliny są materią, mają w sobie energię, zawierają informacje, w konsekwencji wiedzy, z której wynika mądrość. Rośliny to nie tylko surówka na talerzu. Natura dała nam zwierzęta. Stanowią materię, energię, informacje, a w konsekwencji wiedzę i mądrość. Zwierzęta to nie tylko mięso na talerzu.
Natura dała nam wodę. Człowiek, zwierzęta, rośliny, planeta opiera się na wodzie. Woda jest materią, energią umocowana, w niej jest informacja, kompiluje się to wiedza, w konsekwencji w mądrość. Woda ma pamięć, co zostało udokumentowane naukowo i w przekazach ludowych. Jeśli woda ma pamięć, a człowiek, zwierzęta, las, planeta w większości są wodą, to natura dała nam różnorodność człowieka. Ludzie biali, żółci, czarni, czerwoni, kobiety, mężczyźni i inne opcje. Wysocy, niscy, szczupli, grubi, myślący, niemyślący, zdrowi, chorzy, mądrzy, głupi, wolni, zniewoleni, żyjący i udający żyjących, uzależnieni od władzy i żądni władzy, użyteczni idioci, wierzący i niewierzący, wiedzący i z brakiem wiedzy, kulturalni i z brakiem kultury, z różnymi talentami, bez talencia, bogaci, biedni. Natura dała nam innego człowieka, z którym zawsze komunikujemy. Kwestią jest, czy komunikujemy z pozycji pokochania siebie, tych wysokich rejestrów, wysokich wibracji, czy braku tegoż. Czy patrzymy na innego człowieka jako zagrożenie, czy na możliwość współistnienia. Jak pokochać siebie? Poprzez celebrowanie życia, poprzez zrozumienie lasu, roślin, zwierząt, planety. Zrozumienie, że na tej planecie, w tym życiu jesteśmy na krótką chwilę. Natura dała nam zioła, dała zielarzy, ziołoleczników, naturoterapeutów, po to, aby skorzystać w swojej mądrości z tej wiedzy, energii, informacji dla zdrowia w umyśle i ciele. Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania. Najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia biogabinet.eu i my, dr-zdrowie.pl, mistrzowie bioenergoterapii Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Baw się dobrze z tym swoistym wiem, czyli materia, energia, informacja, wiedza skompilowana.